Witam na moim kanale. Dzisiaj będę patrzeć, jaki jest slime sklepu Tiger. Jak, jakiś Flydende slime. Mówili mi, że jest bardzo miękki i śliski. O, jaki fajny na dotyk, taki nie lepi się w ogóle. Jest taki bardzo ciężki, kiedy się go całego bierze na ręce. Jest śliski, bardzo śliski i przyjemny na dotyk. I nawet się nie lepi do, do rąk. Zobaczcie, bierze go na ręce i mam czyste ręce. Nie ma dźwięku żadnego, ale jest miękki i duży i śliski. Teraz spróbuję go rozciągnąć. Wow, jaki fajny i ładny. Podoba mi się ten slime, no bo jest rozciągalny, ma ładny, błyszczący taki kolor. Kiedy go się rozciąga, ma taki przezroczysto, taki ładny kolor. Jest taki fajny na dotyk, miękki. Bardzo mi się podoba i możecie go kupować. Dla Was będzie na sto procent najfajniejszym slime'em. Ale mogę powiedzieć jedno, jest bardzo śliski. A teraz wezmę kawałek i... Nie, nie chcę się rwać. Wezmę taki mały kawałek i zmieszam go z takim miękkim, miękką plasteliną z tego samego sklepu. Robię kółeczko i będę po trochu mie- go mieszać. Coś nie chce się robić kółeczko. Mam taki różowy kolor. Z tego samego sklepu jest. I też ma ładny kolor. Dodam go tak, jakby to było takie słoneczko. Dziwny, takie różowo-czerwone.
Nigdy nie widziałam takiego różowego sło- słoneczka, ale teraz, z tego momentu, takie słońce już istnieje na moim kanale. I jeśli jeszcze nie jesteście subskrybowani na moim kanale, subskrybujcie i nie zapominajcie o, la- o lajkach i na- naciskajcie na dzwoneczek, żeby być i widzieć wszystkie moje nowe wideo. Teraz zrobiłam takie słoneczko serduszko i wymieszam po troszku i zobaczymy, co będzie. Może po prostu będą takie kawałki slime. Fajny dźwięk. Te kawałki tego plasteliny są wyleść i zobaczcie, odlepiają się w kawałek i w ogóle nie są w tym slajmie. Jak to możliwe? Tego slajma.
Nie chcę.
Nie chcę się przylepiać w ogóle. Nie wiem, co się stało, że nie chcę się przylepiać, ale będę oddzielnie mi się bawiła. Ja tak bardzo chciałam tą plastelinę miękką zmieszać z tym slime'em, ale coś się nie udaje. Nie wiem czemu. Tak bardzo lubię mieszać plastelinę miękką z innymi slime'ami i w jednym slajmie mieszałam z plasteliną miękką i bardzo wyszedł fajny i rano lub wieczór bawię się nim ciągle w kuchni. Wszystkim pa pa!